Mateusz, wielkie gratulacje, kolejne świetne widowisko, świetny mecz, rewelacyjne pierwsza kwarta. Dobrze weszliście w to spotkanie.
Bardzo dziękuję. Natomiast ta pierwsza połówka przespana, myślę, że troszeczkę przybraliśmy ich styl gry i dlatego to tak wyglądało, że było na remisie w pierwszej połowie, natomiast wyszliśmy już w drugiej bardziej skoncentrowani, z większą energią, wszedłem, dałem ten impuls i od razu zrobiło się łatwiej. Także tutaj pewności siebie nabraliśmy po tych celnych rzutach i już poszło i wstrzymaliśmy to do końca.
No właśnie, dokładnie, te twoje dwie trójki niesamowite dały właśnie taką ekstra energię całemu zespołowi. Wydawało nam się przed meczem, że bardziej będziecie wykorzystywać strefę podkoszową, ale wy po prostu kochacie rzucać za 3 punkty.
Myślę, że zawsze zaczynamy grą tyłem do kosza, żeby zobaczyć, czy to przynosi punkty. Niestety na początku w ogóle to nie punktowaliśmy z tego. No i to jest nasza gra, że penetrujemy, dzielimy się piłką i stąd są te otwarte rzuty.
No właśnie, macie w swoim składzie kilku zawodników, którzy świetnie to robią. Dzisiaj rewelacyjnie poprowadził waszą ekipę również Tweety Carter. Powiedz w takim razie, bo nasuwa się pytanie, co dalej? Kiedy się zatrzyma Start Lublin?
Nie wiem, nie mam pojęcia, oby jak najdalej, jak najdłużej ta seria trwała. Robimy swoje dzisiaj naprawdę serducho pokazane w drugiej połowie, więc tutaj duży plus, że nie pękamy, gdy nadchodzi ten kryzysowy moment i to nas, myślę, buduje i tworzy tą niesamowitą atmosferę w zespole, więc myślę, że nie poddamy się, dopóki nie przyjdzie jakiś kryzys.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz gratulacje.
Dziękujemy bardzo. No.